Wszystkim cześć, wy na kanale Maroko 2137 i dzisiaj gramy w Minecrafta. Ale coś się stało i moje nagranie się zepsuło i to jest tylko jakaś część tego nagrania. Zaraz wam włączę normalnie dźwięk, po prostu ja teraz to dla was mówię. Dlatego, że coś się stało z moim nagraniem i jak widzicie, tamte nagranie po prostu było, jak jestem w cave'ie i teraz sprawdzacie co, jak. Kordy włączyłem, dni włączyłem, mam crafting, pochodnie. Ogólnie to wszystko mam, ale srebra jeszcze nic za mocno jeszcze nie mam. Dobra, to oglądajcie. No dobra. Dobra, tu mamy złoto. Dobra, złoto. Trzeba tylko srebro mamy, to trzeba przepierzyć srebro, bo mamy już drugie srebro. Widzimy srebro. Dobra. Dawajcie, skopiemy srebro. Kamiennym kilofem. Oczywiście. Dobra, jesteśmy. Ogólnie to ja chcę nagrywać jeszcze więcej, to jak coś, to więcej będę nagrywał, może Minecrafta, jak wam się to spodoba. Subskrybujcie, lajkujcie. Dobra, sprawdzamy, gdzie to. To trzeba będzie teraz wykopać że złoto. To weźmiemy crafting and building. Nie, żartowałem, crafting table. Dobra. Mamy piec. Po piecu będziemy mieli żelazo. Przypalamy żelazo. A i jeszcze chcę wrócić do takiego jednego tematu. Znowu wam mówię. Nagranie mi się właśnie przycięło. Jeden minus. I ja kopałem ogólnie kopalnię. Kopalnię. I ogólnie tam właśnie miałem podobny właśnie cave, ale to się, jak widzicie, nie nagrało, to niestety nie zobaczycie tego cave'a. To może w następnym nagraniu. Dobra, to włączam wideo. Dobra, mamy trzy żelaza. To jak mamy trzy, to jest dosyć już. Trzeba będzie zrobić kamienny, nie, żelazny kilof. Zobaczymy, co tu będzie. Już cztery żelaza mamy. To kraftujemy kilof. A nie można skraftować, bo nie mamy jeszcze patyków. No tak, patyków. A co wy myśleliście? Patyków nie mamy. A jak jeszcze włączam się. A jak coś, to te nagranie było na poziomie normal i koordynację dni gry. Ale mieliśmy jak coś normalnie na tym, na normalu. Dobra, jak mamy już kilof, to weźmiemy jeszcze siekierkę. Czekamy jeszcze, jak się wszystko to przepali. Na razie skopię tylko crafting table. Poczekamy. Zjem oczywiście chleb.
Zaraz. Pójdziemy tam niżej. Ciekawe, co to może być niżej. Co zobaczymy ogólnie. Dwa żelaza zebrane. Jeszcze sześć. Jeszcze sześć. Jak chcecie więcej Minecrafta, lajkujcie i subskrybujcie. Oczywiście, Minecraft ja mogę nagrywać dalej, bo próbuję przejść Minecrafta. Ale jak wy nie przejdziecie Minecrafta, to możecie u mnie zobaczyć, jak ja przechodzę i może coś się nauczycie. Nie wiem, zobaczycie, jak chcecie. Dobra. Biorę żelazo. I jeszcze trzy zostało. I idę dalej. Ogólnie czekam po prostu, jak mi się przepali to żelazo, dlatego że mi jest potrzebne, bo później mi się już nie chce tego przepalać od nowa. No i jak, no i jak. A, wideo w ogóle z World of Tanks nie brało za dużo lajków i mi się tak zdaje, że chyba dla was się to za mocno nie podoba, to na razie nagrywać nie będę. Możecie oczywiście w tym filmiku mówić, że tak, na pewno chcemy tamtego, ale ja już chcę nagrywać, chyba niedługo będzie nagranie z The Hunter Call of the Wild. Dobra, skopujemy piecyk i bierzemy, kopiemy złoto. Raz, cztery, nie, pięć, sześć, siedem, osiem złota. Co jest? To automatycznie mi już daje dużo złota. Dobra. Stałem pochodnie, bo ciemno bardzo. No i widzimy teraz z tyłu lawa. Dobra, idziemy tak jak prosto. Sprawdzimy, co tutaj. O, ale żelazo, ujujuj, zaraz będzie niedługo secik, ale widzimy dwóch. Pojedynczo tylko wchodźcie, a nie we dwójkę, co tam. Dobra, lecicie, bom, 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 bom. Jest, leży jeden. Leży jeden skibidi. No i żelazem kilofem kopiemy żelazo, to już niedługo będzie na nowy secik jakiś fajny. Ogólnie ja secik by sobie zrobiłem. Na przykład zbrojka cała, mieczyki same. Ale trzeba byłoby znaleźć już diaksy, żeby dalej przechodzić, bo ja już chcę przejść do nederytu. Nie żartowałem, do nederu. Nederu trzeba będzie przejść, a jak przejdę do nederu, to wtedy może przejdę dalej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie to ja sobie teraz tutaj idę na dół. Dobro, jest jeszcze niżej, idziemy. Ale jest jakiś dziurka. Ale jest duża, duża kopalnia teraz już bardziej. Dobra, żelazo znowu, znowu dosyć idzie żelazo. No ale tylko jedno. Takie wiecie, nie za bardzo ogólnie. Zombie, zombie, od razu zombie. Dawajcie zombiaki. O nie, dostałem obrażenia, jakim cudem. Dobra. Mamy redstone. Redstone. Tylko muszę wziąć crafting.
I żeby wziąć i skraftować pochodnie. Pochodnie, pochodnie. 4, 8, 10, 2, 8. Dobra, kraftuję teraz pochodnie. Jak mamy skraftowane pochodnie, to trzeba skopać ten redstone. Sprawdzimy zaraz, jak to będzie. Dobra, mamy jeszcze jednego zombiaka w złotej zbrojce. Nie no, leży. Co jest? Mam złoty hełm. No dobra, z enchantem jakimś. Zaraz zobaczę, z jakim enchantem. O nie, skopałem niechcący pochodnie. Dobra, stawiam git. Dobra, redstone, redstone. Dobra, zaraz sprawdzę, ile tutaj będę miał wszystkiego. Ogólnie mam lapis lazuli, redstone już, no to już tylko brakuje diamentów i już jesteśmy git i nederytu, ale nederyt to tam później, ten nederyt. Nederyt to później. Dobra, mamy jeszcze jeden redstone. Po co ja biorę tyle dużo tego redstone'a? Nie wiem, cały czas bierze się dużo jakichś rzeczy, a później już tego redstone'a się nie używa. Ale może z villagerem jakimś sobie wezmę i wymienię się na emeraldy. A jak na emeraldy, to jest coś innego. Emeraldy. Dobra, pochodnie stawiam. Idziemy dalej. Ciekawe, co tam będzie. No, ciekawe bardzo. Nic nie ma. Jest tylko... Nie ma przejścia po prostu i już. Jak nie ma przejścia, to nie ma. To wracamy. I idziemy chyba tam dalej. Temu, że ciekawe, co to będzie dalej. Możliwe, że coś jeszcze będzie tam dalej. Trzeba zobaczyć tylko. No, mamy żelazo jeszcze spotkane. Żelazo. 4 żelaza, dobra. 4 żelaza? Nie, 6 żelaza. 7 żelaza, dobra, to już na serio już zaraz jak tylko wyjdę z tego. 7, 8 żelaza. 9 żelaza, ile tego żelaza? 10 żelaza. Co jest, jak wyjdę tylko teraz z tego cave'u, to w ogóle będę miał dużo tego żelaza. Tylko trzeba będzie wyjść. Ogólnie to mieszkam gdzie villagery, bo mam wioskę villagerów. Spotkałem, ale ciemno. Dobra, widzę tylko pochodnie. Jem se chleb oczywiście. Bo właśnie miałem z villagerów. Dużo miałem bardzo skrzynek. Tam było w ogóle skrzynek jabłka, dużo chlebu i ziemniaki. Tam chyba nic takiego mocnego nie było. Dobra, sprawdzam, co tam jeszcze może być. Pochodnie stawiam. Creeper, creeper, creeper. Creeper. Creeper lecisz, bam. Ciekawe, jak mi nie zniszczył pochodnie. Dobra, na razie chyba tu nikogo nie ma. O kurcze, creeper. Ale ja niego by nie zobaczyłem. Dobra, i znowu żelazo, co jest? To jest jakiś świat żelaza.
Ja niedługo będę miał już tego za dużo żelaza. Cóż to mamy? Nic nie mamy, to bierzemy. O kurcze. O kurcze, zombiaki. Zombiaki. Redstone dużo i wszystkiego dużo, dobra. To zaskopiemy tylko creeper, creeper, creeper. Dobra, creeper all dostał. Trzeba będzie tylko właśnie wziąć i wkopać temu tu dużo osób. Znaczy dużo rzeczy, czego osób, dobra. Sprawdzam. Gdzie ten szkielet? Ja go nie widzę. Zabiję go, dobra, ale mam dwa serduszka. Nie, co tutaj się dzieje? Ja tego nie wiem. Co? Zginąłem, jakim cudem? Giniesz przez sadnika zombie? Co jest? Dobra, ja też śpię. Weź idź stąd. Dobra, śpimy sobie. Gdzie osadnik i idziemy może dalej sobie coś zrobić. Sprawdzamy. No dobra, to idę dalej. Może do tamtego samego cave'u pójdę. Nie, tylko ja potrzebuję teraz tego drewna dużo. Potrzebuję dużo drewna. A jak mamy dużo drewna, to mamy dużo wszystkiego. Dobra, to wezmę z tego domku. Czekajcie, wezmę drewno. Drewno, drewno, drewno. Dobra, to jak chcecie więcej takiego kontentu, subskrybujcie, lajkujcie, a ja już muszę kończyć. Wszystkim na razie, wszystkim pa, widzimy się w następnym wideo.